Bliżej Jezusa. Szukać oblicza Twego pragnę, Panie, z każdym dniem bliżej Ciebie być. Jak błogo jest w obecności Twej, tak spędzać każdą chwilę, każdy dzień. Czasu niewiele już pozostało, by nie zmarnować żadnej z chwil, nie być turystą w zgromadzeniu, ale żywą komórką w ciele Twym. Tak, Panie Jezu, kochasz nas, że jeszcze łaski dajesz czas, by nie litować nad grzechem się, ale czym prędzej oczyszczać się. Chcę radość, pokój w sercu mieć, bo przecież mój Pan ze mną jest. By miłą wonią dla Pana być, tak tego pragnę, Panie Jezu, pomóż mi. Kolejny dzień już powoli mija i tak przemija chwila za chwilą, ale w wieczności tak już nie będzie, bo tam już tylko cały czas dzień będzie i alleluja słychać będzie wszędzie.